Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Wyszedł właśnie P C D Update V dwa zero Trailer. Z tego co wiem, to jest to albo jedna z większych, albo największa aktualizacja, aczkolwiek nie wprowadza ona żadnej ekspansji typu mapa. Oglądam to pierwszy raz z wami, no ale jeszcze zanim przejdziemy do oglądania, to jeśli podobają wam się moje treści, zostawcie koniecznie subskrypcję na kanale, bo dobijamy do końca wakacji dziesięć tysięcy. A, premiera szesnaście minut. <laughs> To chwilę poczekamy. Amax ma kanał jakiś nowy. Amax Xembe. <laughs> Czy to prawda, że większość osób z Toad ma osiem trzynaście lat? Po pierwsze. Po dru-, o Jezu, jaki to jest spam. Strażak dziewięć dziewięć osiem. Nie można kanału popatrzeć, łe, ale szkoda. W ogóle w tytule mojego filmu jest napisane reakcja. Nie, nie będzie kamerki, ale to będzie moja słowna reakcja. Może sobie też przeanalizujemy ten trailer tak klip po klipie, zobaczymy w ogóle jak będzie, ile będzie klipów, jak bardzo będzie on dopaminowy, w sensie jak szybko będzie zmieniał się ekran. I zobaczymy, czy to będzie krótszy, czy dłuższy film. Aha, i ciężarówki tylko wyglądowo będą mieli tuning, bo, bo tam jest ten szasis zepsuty. A no tak myślałem, że będę właśnie jeszcze dwie minuty, ale głośno. To jest właśnie bez sensu w YouTubie, że niby sześćdziesiąt sekund do rozpoczęcia, a potem jak się skończy te sześćdziesiąt sekund, to, to leci ten timer YouTube'owy. To jest bez sensu totalnie. Na trzynastą dwadzieścia była premiera ustawiona, to musiałbym ją ustawić na trzynastą osiemnaście, żeby się wszystko zgadzało. A raczej nikomu się tego nie chce robić, fajnie jakby YouTube sam to zrobił od siebie. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Sylwester, nowy rok. Okej. Uuu. Węgier. Nowe dialogi. To jest A I w razie czego ten laweciarz. Uuu. I to jest Civic? <laughs> O, piesi, piesi. O! Fordzik i Majesty. W końcu zrobimy test dostawczaków. Lotusik. Pacik. To już brzmiało jak koniec, ale nie. O kurde, G T A. <laughs> Przyciemniany szyb. Wow! Kolor skór, kolor wnętrza bardziej, tapicerki i tak dalej. E dziewięćdziesiąt dwa. A pojazdy dalej skaczą, widać na tym trailerze. Okej, nowe kontenery. O, to jest do taksi. To jest chyba ciuchcia nowa. Ty, no kurde, zaawansowane. Karta. dwa zero update. osiemnasty sierpień. Cinema. Coś po napisach? Nie, to już koniec, nie? Okej, refresh. dwie minuty dwadzieścia sekund trwa trailer. Przeanalizujmy to, co mamy. To jest refresh wyglądu ratusza w Sławnie. Czy tam odświeżenie po polsku, mówmy. Jednocześnie mamy taksówkę z jakimś nowym malowaniem Toyota Corolla, dotychczasowa Mega Taxi. Nie znam się na taksówkach, nie wiem, co to może być za, za firma. Tutaj za to to jest Darłowo. Salon, to było widać generalnie na pewnym tam screenshocie u Amaxa, ale tutaj jeszcze nie widać na tym screenie jednej rzeczy. A, to już się dowiecie w aktualizacji. I tutaj mamy Mieszko, już nie ma Ultra White'a, tylko to jest w ogóle Mieszko. New to Yama Corona. No i tutaj też ciężarówki będą wjeżdżały, chyba nie korzystając z Rollmasza, chociaż nie wiem. Yy, dobra, tutaj już mamy Sławno, tutaj to Amax generalnie z czatem polskim się dogadywał na Discordzie tam gry, gdzie w Sławnie robimy przerabianie zwykłych, zwykłych samochodów na taksówki. No i proszę bardzo, jest i ten punkt. On jest obok tego starego spawna, gdzie tu był kiedyś salon, ewentualnie teraz tutaj jest odbiór przesyłek dla dostawczaków. I co my tutaj mamy? Parking przeznaczony, jest też nowy, nowy samochód Toyota Prius, pewnie też będzie od tej nowej aktualizacji. No i ZORT, czyli tam Zachodniopomorski Ośrodek Ruchu Drogowego. Też odświeżenie tutaj przeszło. Chyba łuki są w ogóle mniejsze, to oznacza, że może być jeszcze ciężej zdać egzamin, chociaż dla mnie to nie, nigdy nie był problem za bardzo. Jeszcze mamy tutaj, aha, pewnie autodudek, że tutaj on się nieco zmienił, wiadomo. Jak ma być ten tuning. I Sławno z powrotem, tak na przemian są te miejscowości, widzę. Mamy jedną z klasycznych tych taksówek, gdzie tu będzie bardzo zaawansowany system płatności i wyliczania kilometrów wszystkiego. Tu nadal Sławno, okej. Tutaj jest miejsce, gdzie ciężarówki można zatankować sobie. Tutaj co? Tu znowu dworzec. Aha, bo tutaj chyba chodzi o to, że jest maszynista pociągu, jaki w ogóle <laughs> garniturek. O, i tu mamy nowy side quest, który będzie polegał na tym, że możemy spotkać losowo zepsuty samochód, w którym będzie siedział bot, kierowany tam przez sztuczną inteligencję, będzie można mu pomóc, za to będą też jakieś tam nagrody finansowe, w sensie, że po prostu za pomoc będzie nam e, płacił. Słucham, co potrzeba, tutaj mamy miejsce, skąd będziemy prawdopodobnie wzywać lawetę do tego pojazdu, który, do tego side questa, to będzie część tego side questa, że pewnie będzie trzeba wezwać lawetę, albo przyjechać tutaj do gościa i powiedzieć mu co i jak. O, proszę bardzo, Audi A sześć na lawecie, jaki kierowca. Brama się otwiera, jest animowana, like. Ale czekaj, bo tutaj na tym klipie coś tutaj Dwa razy mi śmignęło, tu jakiś maluch jechał. Zaraz. Czy on ma jakiś kartonowy bodykit, czy mi się wydaje? Tak, bo tam jest pole za nim, ale to jest inny odcień niż ten. I tu coś jeszcze jedzie, o, ale to chyba A I zwykłe. No dobra, no to, to nic. Tutaj nowy samochód, Honda Civic z działającymi licznikami. Fajnie to wygląda. Ma też digital yy, prędkościomierz, pięknie. Piesi w Darłowie, nie wiem, czy są w Sławnie. Na razie widzieliśmy ich tylko w Darłowie, będą one prawdopodobnie tylko po to, żeby egzaminator mógł nas oblewać dodatkowo na egzaminie. No i oczywiście Ford Transit i Majestic Sprinton w końcu mają yy, refresh na to, że mogą odbierać dostawy paczek. Na pewno w przyszłości pojawi się film e, dotyczący testu wszystkich dostawczaków, z tym jak wyglądają ich osiągi oczywiście. Tu proszę bardzo, pierwszy tuning, taki dosyć, bym powiedział, spokojny. Zmienione felgi, zmieniony kolor felg, to też jest główne. Jakiś spoilerek mały. I co tu jest na tym w ogóle? To jest jakiś emblemat. Co to tutaj jest? sześć zero osiem? pięć P? Chyba będą jakieś niestandardowe emblematy, tak, tak to wygląda. Lotusik. Co tu się zmieniło? Spoiler może? Może będzie jakiś refresh dla Lotusa też. Bo nie widzę tu zmiany, jeśli chodzi o tuning. Passat. Czy w Passacie też coś się zmieniło? Dla mnie nie. Tu ciężarówki. A, nowe dostawy drewna, to też było wiadomo na jakimś screenshocie. Otwierająca się brama, autodudek, tak mi się wydaje. I co my tutaj mamy za opcję? Proszę bardzo, Paint Type, Metallic, Matte, Chrome i Chrome dwa. I to chyba będzie za Robuxy, za ten Game Pass z kolorami. Reszta tuningu będzie darmowa. Ale obczajcie, jak bardzo odbija się ten chrom, nie? To jest kurde. I ale to jest za Robuxy wszystko, nie? Z tego Game Passu kolorowego, kolorowania. On będzie w ogóle droższy, więc możecie go teraz sobie kupić, jeśli macie bobusy akurat. O, tu znaczy darmowa. W tym sensie, że dostępna, szeroko dostępna bez Robuxów, tylko za P L N w grze. Spoiler, proszę bardzo, Small Lip, czyli to, co jest chyba defaultowo. A, patrzcie, tutaj już mamy znaczek M, ten lore friendly znaczek M. Pytanie, co te kółka, to chyba są jakieś dodatkowe akcesoria i tu będzie można coś wklikać. A, patrzcie, są ramki w ogóle customowe, w sensie zmienne na, na tablicę rejestracyjną, więc pewnie to kółko dotyczy tego, tamto kółko czegoś innego. To mi bardzo przypomina Euro Truck Simulator dwa. Okej, możemy mieć różne spoilery, truck spoiler, G T spoiler, S W G T spoiler. Tutaj przyciemniania szyb, light smoke, dark smoke. A jak ostatni? Halo, limousine. siedemnaście tysięcy złotych za przyciemnienie. Nieźle. To dark smoke to jest za dziewięć tysięcy. Jak wygląda limousine? Widać przez ułamek? Chociaż nie. Trzeba by, musiałbym pobrać ten film i go klatkę po klatce poskrolować. Teraz mamy tutaj wnętrze. Tutaj tapicerkę będziemy zmieniać, no i kolor po prostu jej. Przykładowy tuning, jakiś spoilerek, zmieniona ramka i coś jeszcze tak poza tym. A, wnętrze oczywiście, no. Inny przykładowy tuning, z innej perspektywy trochę nagrany, ale okej. Mniejszy tuning, mógłbym powiedzieć, czarne felgi, mała lotka, czerwo-, czerwony środek, no spoko. Tutaj nowe kontenery, już o tym mówiłem. Tuning przy ciężarówkach, widzę, będzie polegał na tym, że można sobie tutaj dodać, no, tabliczkę z nazwą. Tu o, też to widzicie. Nie wiem, czy te Nalepki też, tir będą opcją tuningu, raczej tak. A no i chyba w końcu mają cztery koła z tyłu ciężarówki, tak jak powinny mieć w końcu naprawdę. Tu ma o czarne te felgi. Niektóre ciężarówki mogą mieć plastikowy zderzak, tutaj to widać. Wiem, że któraś właśnie ciężarówka miała to normalnie, w sensie, że w salonie niby był wszystko w jednym kolorze, a potem jak pojawiliście sobie tą ciężarówkę, to, to miała ten zderzak plastikowy. Tu już mamy ten, to jest taryfikator, no chyba tak. Nowitus fiskalny, tutaj to jest bardzo skomplikowany system, do tego też ma być tutorial, jestem ciekaw, jak on będzie wyglądał. Okej, tutaj mamy też klasyczną taksi, Skodę Octavię jeden. I tu też mamy jeden z nowych pociągów, który wiezie też nowe wagony, jakimi są kontenery jakieś. To na ile mnie pan I skasował A. Dostosowane do każdej płci i tu sobie coś wybieramy. Kasa dwadzieścia siedem złotych. Okej, patrzcie, drukuje się tutaj Paragon, Vega Taxi Online, suma dwadzieścia siedem pięć. Czemu tak mało? Zaraz, zaraz, zaraz. Prowadź kwotę. Ty, yy, przypomina mi się jakiś Supermarket Simulator, tam też tak trzeba było robić. A to wygląda fajniej. Nie wiem, czy tu jest jakiś ukryty. Pamiętacie, jak było z D W dwieście pięć? Był screenshot i było gdzieś coś ukryte w rogu. Ale to chyba się nie opłaca nic szukać, bo chyba wszystko już wiemy, nie? Tak w zasadzie. Napisów tu nie ma. Jeszcze w napisach można by było szukać easter eggów. osiemnasta. No to w tym dniu możecie się, myślę, bez problemu spodziewać streama. I tak w ogóle, który to jest dzień? osiemnasty to jest poniedziałek, tak dość nietypowo. No i na koniec podziękujki, thank you so much for continuous support. Ani trailer, ani tak duża aktualizacja nie powstałaby, gdyby nie nasze wspaniałe community. Widzimy się w dniu wydania. Czyli w sumie ten trailer obejmuje, takie mam wrażenie, wszystko, co już wiedzieliśmy. Może ten y, salon tutaj był trochę zaskoczeniem, chociaż on był już nieco ukazany. O, jeszcze ta Honda była na pewno zaskoczeniem. Jej chyba nigdzie nie było, jeśli chodzi o screenshoty, chociaż nie mam pewności. Raczej reszta to były takie spodziewane rzeczy, chociaż no ten tuning, no to nikt nie wiedział praktycznie, jak on będzie wyglądał, ta sama cała konfiguracja. Jest to taka aktualizacja, gdzie w sumie poszli bardziej techniczne rzeczy niż w ekspansję mapy. I chyba pod tym kątem to jest właśnie największa aktualizacja, czy tam jedna z największych w całej historii tej gry. Zobaczmy opis. Polish Car Driving Roblox Update dwa zero trailer is out. To za piosenka. Wygląda jak jakiś typowy no copyrightcik. You can use this track for any project and monetize it. Więc wszystko jest tutaj zrobione legalnie. Jedynie link do Robloxa się nie, nie podświetlił, trzeba go kopiować. No i w sumie dokładnie takiego trailera się spodziewałem. No jest to w zasadzie taki prosty trailer, ale niczego lepszego nam nie potrzeba. Słyszymy się w następnych filmach. Ode mnie na dziś to tyle. Cześć!